Mam lecieć do niebieskiej bazy?
Ktoś powiedział biało-niebieski.
Tak, tylko mamy już minutę trzydzieści, to nawet nie wiem, czy zdążysz.
No.
Kurde, znów mi leci w dół, cholera!
A nie masz pada podłączonego?
Dobra.
Gdzieś jakiegoś po postawionego, tak że ci...
Ale to nie ma prawa ten samolot lecieć, moim zdaniem.
Nie, to ja na klawiaturze gram.
A wy jesteście cały czas w tej samej grze, czy ja bo ja chyba nie, nie widzę was?
Nie, jesteśmy w innej.
Prędzej ten żółty by może poleciał.
Ale to już mamy minutę, wiesz, to już się kończy nam gra, to weźmiemy ten.
Ale ty jesteś w tej grze, Rock, tak mi się wydaje. Powinieneś być chyba.
Nie, było, że wychodzi, wiesz?
A on tu stał, on tu stał, ale przez chwilę.
Mhm. No to mi...
Dobra.
Nie, nie da się tymi Boeingami latać. Chyba że jest jakiś specjalny jeden. O kurde, płonie mi samolot. Muszę go...
Dobra, ja ląduję bez kół.
Muszę go rozgrzać. Kakuję. Kapitan Wrona tego nie zrobił, ale ja wystartuję bez kół.
Pytania na swojej zwykłej grze.
Ty, nie jestem w stanie do niego wejść. O, to teraz głupio. Muszę się jakoś zabić.
O!
trzydzieści sekund.
O!
Pod kołami stań. Naprawdę pod kołami? No to czekajcie, zaraz zobaczę.
Nie. O!
No ten...
Jaki, jaki unik śmierci!
Lecę do słońca!
No nie, no nie da się. Ludzie, no przecież to jest tekstura, to nawet nie wygląda jak coś, co by miało latać.
O kurde, lecę do góry nogami.
Chyba że ten żółty pod kołami.
Ja jadę do ciebie.
Do mnie?
No.
To próbuję, to ktoś, chyba że ten dalej może samolot.
Do słońca.
O, rozbiłem się na, na taczkach.
Jest taki jeden duży w hangarze. Nie, to tego się nie da wejść. trzy sekundy, cztery. I koniec. A dobre to było, to mi się podoba, tylko takie coś zrobić, żebyśmy mogli razem se latać.
Zwycięzca.
J P na trzynaście.
Mm.
Patrzcie, to znaczy, że ja wygrałam?
Nie wiadomo.
Zwycięzca. Wchodzimy do trybu swobodnego, czy już w grida przechodzimy?
Tak, chodźmy do swobodnego.
Rozwaliłam trzy te.
To rozwaliłaś nam coś?
No?
No?
Próbujcie wylądować na samochodzie.
<laughs> Trzy Boeingi. Czwartym leciałam też.
A my teraz na lotnisku będziemy, nie?
Jak to zrobiłam, ale wygrałam teraz.
Yy, swobodna rozgrywka, dobra.
Właśnie nie wiem, nie chyba.
Swobodna.
Chyba tak, bo to nas wyrzuca tam, gdzie misja była.
Dobra, ja za chwilkę będę.
Robiłem kiedyś mapę, gdzie się lata, tylko że to był wyścig pod mostami, żeby się latało.
Hej, co na czacie się dzieje? Dzięki.
O, jestem na lotnisku.
G Z Kasia.
Dobra, wy jesteście?
Ja czekam na invite'a od was tylko.
Aha, to czekaj, jak to cię zaprosić? Przez home?
Ta, nie, nie, przez, przez menu w gry.
Są.
A Stachurski w radiu mi śpiewa tu.
Remik. Zaproś do gry. A to ci nie poszło teraz zaproszenie, bo cię zaprosiłem.
Rypa.
Ja zobaczę.
Da się na lotnisko wskoczyć bez samochodu, tak po prostu biegnąc? Próbuję. O kurde, udało mi się.
Jak ona głową do muzyki macha. Ups, ups.
Graba, Kasia, gdzie wy jesteście na tym lotnisku? Czy nie jesteście na lotnisku?
Na lotnisku.
Już, już, już idę do ciebie, są.
Wait.
No nie no, ale tu na lotnisku to musimy zrobić wylądowanie, musimy trik.
Jaki ty, lądowanie to żaden trik.
Ale lądowanie na dachu Mini Coopera.
Nie no, to weźmy już jakąś ciężarówkę. Może zacznijmy od lądowania na tym, na pociągu.
Helikopterem i nad helikopterem skoki motocyklowe.
Eee.
No który niby samolot da się ukraść niebieski?
Dobra, jadę na lotnisko.
To ściemę ludzie piszą. Gdyby się dało, to byśmy o tym wiedzieli.
Mam dla was challenge, walka na pięści na dachu osobówki, ale nie ustoisz długo na dachu osobówki.
Mm.
Bo o to chodzi.
No jadą, to zaraz spadasz. <laughs> Trupus. Jeszcze.
O. Dobra, i to jest mój ulubiony samolot, bo nim takie triki kręcę zawsze.
Kto mnie dzwoni? Halo?
Wygląda, jakbym miał wodogłowie.
Jaki plan, co myślicie?
Napis U S zero sześć podobno, ten, którego się da wziąć, Graba.
Jedziemy na lotnisko.
Ale na te normalne?
Tak.
Tak, tak.
Niech ktoś samochodem podjedzie, ja na nim wyląduję.
Na czym wylądujesz?
Na samochodzie. Na dachu.
Na motorze?
Ja jestem już, już będę, już latam wokół lotniska. Jestem przygotowany.
Tam jadę.
To jedź, Kasia, ty będziesz po pasie startowym.
A ja jestem... Ja jestem sam w grze, kurde.
Nie, ja szarym jadę. Wiesz czym?
Czemu jesteś sam?
Nie wiem.
A, co to jest auto?
A Kasia, ty jesteś ze mną w grze? Gdzie jak to sprawdzić?
Jestem, bo ja ciebie zaznaczyłam, jadę do siebie.
To, to so, są cię może wysłać.
No zaraz spróbuję dołączyć.
Mogę...
Może mnie wysłać do Boba.
<laughs> Przejęzyczyło mi się.
Czekajcie. Bo ja tu będę triki teraz kręcił. Kasia, czy ty już jesteś na lotnisku?
Za chwilę, jeszcze mam daleko, czekaj.
Ja już grzeję silniki, wiesz?
Kurde, widoki.
Jak ja teraz mogę dołączyć do was?
Mała stłuczka, już jadę.
No to są ci musi wysłać zap- zapkę.
Ja ci wyślę zapkę, czekaj.
Ja może ja do ciebie dołączę, Rok.
Yy. Społeczność. Ja cię muszę dodać do znajomych. Graba się nazywasz? Grabem.
Nie, wiesz co, zaraz ci powiem.
Grab.
Grabkiem się nazywam.
Gry, A, P.
A możesz kliknąć na Rocka i zobaczyć tam znajomych i wtedy masz, wiesz.
Dobra, dodałem cię.
Spróbuj po, nie, wysł- nie udało się, spróbuj ponownie później. Nie mogę cię zaprosić do znajomych. Nie wiem czemu.
Ja zaraz spróbuję ciebie zaprosić.
Spróbuj, a spróbuj do Rocka dołączyć, albo Rock ty go spróbuj zaprosić, bo to była ta gra nie tylko ten, nie?
Fajne auto.
Ona chyba nie była jakaś zamknięta super.
O.
Mówię błąd, no i też siebie nie mogę dodać.
Zobaczę, co ja mogę zrobić w tej sprawie.
Czekajcie, myśmy mieli pod G, tak? Chowanie kół. O, no teraz to jest... Teraz kapitan Wrona.
Ja czekam Roki.
Hazu.
Już, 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 już to chwilę się wczytywało.
Mhm.
Myślicie, że Herkulesem da się latać do góry nogami?
Wysłałem zapkę.
Nie da się. Mm.
<clears throat> Czy ci chcę jedną rzecz spróbować jeszcze zrobić?
Cooler than me jest to nuta. Ale jazda.
Co? Co się stało?
You think you're cooler than me. Ty, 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 ty. Ale jazda, że ta nuta to jest.
Nie słyszałeś, Kasia?
Nie.
Kasia nie, nie grała dużo w tego.
What the? Kto to nade mną przeskoczył?
G T A trzy grałam.
Jak się sprawdza listę graczy na tym?
To ja.
Bo ja nie wiem, z kim my jesteśmy w ogóle.
Wow, wow, wow.
Start naciskasz
Na padzie wiem jaka tak to
A start to
i
nie.
ja na padzie nie wiem.
znajomi.
Jak... Ja nie mam pada.
Think you're cooler than me.
No to escape.
Escape to mam mapę.
Escape.
Ale nie, była
River, river of the night,
O.
taka...
rhythm of the night właściwie.
Aha, tu remix cwaniaczek jakiś jest. A i co? Nie, no to jest lista znajomych, a ja chcę listę osób na serwerze.
This is the rhythm of the night.
Re- Remik, weź to jeszcze raz, bo ja kurde kliknąłem coś.
Dobrze.
A, czekaj, mam chyba. Nie, nie mam,
Ktoś powiedział,
Ups, źle wjechałam.
dobra, to jeszcze raz.
że samolot ma niby napis U S zero sześć. Dla mnie to jest ściema. Moim zdaniem tu nie ma samolotu. To my byśmy
Ale jest ściema.
Ale fajne radio.
wiedzieli, że się da samolot wziąć.
Posłałem zapkę. Jeszcze raz.
Dobra. Ja już jestem gotowy, mam kolejny samolot.
Byłam stres.
Ty, Rock, nade mną skakałeś?
Tak.
To chodź, zrobimy wyścigi.
To byłem ja, tylko my jesteśmy w grze. Nikogo więcej nie ma.
Dobrze.
A czemu Kasi nie ma?
Nie, nie, ja jestem, ja dojeżdżam. Daleko mam. Cholera.
Ale nie widać cię na mapie, Kasiu. Jesteś pewna, że jesteś w naszej grze?
No, zaznaczałam SouShibo.
Aha, no to tak.
Dobra. Dobra, Rock, jaki chcesz trik wykonać?
Tu, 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 tu.
The rhythm of the night.
Ja ci powiem, jaki trik. Kurde, ale mam pomysł genialny. Tu są te takie...
To źle pojechałam.
Tu są te takie jakby schodki do wjeżdża, wchodzenia, nie? Do samolotu.
Mhm.
To ja będę leciał na ten schodek, a ty na niego wjedziesz na motorze, podskoczysz i przelecisz nade mną. To ty na to.
Dobrze.
Tylko stań tam przy tym żółtym samolocie na początku lotniska, zaraz ci pokażę, gdzie to będzie. Ale będzie trik, kurde, ale stunt.
Widzę go.
Poczekaj, już ci pokazuję, bo ja będę leciał wzdłuż pasa.
Tak to jest, jak się ominie zjazd.
Patrz, tu będę wzdłuż pasa, tu o.
<laughs>
Tu. I tu są te schodki, tu ten jeden, o ten, po lewej.
Widzę, widzę, widzę.
A ty, ty lecisz helikopterem, czy to ktoś inny?
Dobra.
Ktoś inny.
Dobra, to ja robię nawrót. Czy ty jesteś, powiedz, kiedy będziesz gotowy.
Jestem chyba gotowy, no.
Tylko sprawdź, czy się rozpędzasz na tych schodkach odpowiednio, żebyś mógł skoczyć.
Boż.
Dobrze, sprawdzę.
Boże, to będzie niesamowite. Czuję to, Rock. Ty, Graba, już dołączyłeś?
Tak, już biegam na lotnisko.
No to chodź zobaczyć, co tu się będzie działo, bo to kurde...
Hmm, nie, nie dam, nie dam rady się tak rozpędzić tutaj, nie ma, one są pod takim kątem ustawione.
Otwierać.
No to próbuj powoli. Najwyżej po mnie przejedziesz.
A co? Co chcesz zrobić?
Rock, jestem. Jestem.
Czy ja na nie wjadę, tylko czy, wiesz, nie mam odpowiedniej prędkości.
No, dajesz, dajesz, dajesz. No gdzie ty jesteś? Nie było cię. <laughs> Boże, nie z tego! Trzy dalej, tam za tym żółtym samolotem. Masz taką pod kątem do pasa stoi. Z tamtej powinieneś wyskoczyć.
Co wy robicie?
Wiesz, która?
Trudno mi powiedzieć, stary.
Nie, jak bardziej w stronę, jak ja teraz y, robię nawrót. Jedna jest ustawiona równolegle do pasa, a kolejna jest pod kątem. Dobra, nawracam.
Czekaj, bo wiesz co?
Znaczy,
Ja, ja, musisz brać pod uwagę, że ja potrzebuję przestrzeni, żeby się rozpędzić, a...
ja ci powiem zaraz, przy której to jest, bo będę, bo będę przy niej nisko leciał. O, czekaj. O, przy tej, tu, teraz, tu, tej po lewej ode mnie.
E?
No, widziałeś ją?
Ale to są schody takie, aha.
No, i spróbuj na tych schodach, czy się da skoczyć. Jak się da, to ja robię nawrót.
Da się, da, da się, da się, da się.
No to kurde, przygotuj się.
Kurde, muszę tu brykę zostawić chyba.
Możesz przeskoczyć.
Ra, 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 ra. Dojechałam do was.
To ty, Kasia, teraz możesz stanąć i kibicować, bo to...
Czemu? Mam samolot. Nie, tego chyba
Zadanie
Czekaj, czekaj, patrz,
nie przejmę.
ukończone, kradnij pojazdy.
co się będzie działo, patrz, co się będzie działo. Rock, jesteś gotów?
Jestem.
Siadam w to.
No, dajesz!
Za daleko.
Kurde, za wolno, jeszcze raz, jeszcze raz.
Lecimy, lecimy.
Jeszcze raz, przygotuj się, musisz się szybciej rozpędzać.
No.
Ale miałem idealny lot.
Ja będę leciał od przodu.
Uwaga!
Tak, tak, to prawda, to prawda.
Idealny lot miałem. <laughs> Trzy lata później Rock skoczy. Nie no, ludzie, to jest trudne.
Uwaga! Lecę! O cholera!
Kwestia zsynchronizowania się. Ja będę cię widział już teraz, wiem mniej więcej w którym momencie.
No.
Ktoś leci samolotem jeszcze.
Ja wyrównałam lot. O nie!
Nie, Kasia, co ty robisz? To graba!
Zawrócić.
Jakiś...
Boże święty, no
Cholera!
O!
nie wierzę, że się zderzyliśmy.
Ej, nie działają mi śmigła!
Nie! Nie!
<laughs> No nie.
Rocky, skacz!
Przeskoczę nad tobą, Graba, przeskoczę!
Nad nim.
Dawaj, skacz mi na skrzydło! Nie wiem, który to jest ten.
Kurde.
Jest za blisko, żeś skoczyłem dobrze.
A tutaj. Uważaj!
Wow!
No nie!
Boże święty, co się tam stało?
Co? Ja nie miałem, nic mi nie działało, bo my się rozbiliśmy. O...
Kurde.
A ten wjechał podpędzący, kurde, samolot.
Stary, no przecież to było, ta akcja była już planowana od dwóch godzin, żeśmy z Rokiem się przygotowywali.
Ja chciałem być drugim, wiesz.
Całe, całe miesiące ćwiczeń i przygotowań. I nagle wleciałeś.
I obaj nie żyją, kurde.
Nie sprawdziliśmy rozkładu lotów, wiesz, Rock?
No.
To był nasz błąd. Ty, ale mam Rock jeszcze lepsze. To jest, kurde, bierz motor.
Ej, patrzcie, tutaj są takie furgonetki, może zróbmy z nimi coś.
Miała ze złość.
Zróbmy pas startowy z furgonetek.
Czekaj, czekaj, ja mam super plan. Kto przeskoczy nad helikopterem? Ta sama skocznia. Rok, piszesz się na to?
Pewnie.
To tylko ja rozpędzę śmigła, to będzie skok śmierci.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Ej, albo zróbmy ten, zróbmy, że jadą pojazdy
Że muszę tu biec.
I'll bring it by.
trzy i trzeba na nich wylądować samolotem. Wiecie, zamiast podwozia trzeba wylądować na trzech furgonetkach.
Można. Jestem za.
Właśnie, jest jedna furgonetka, druga i trzecia i zrobimy ten, lądowanie na furgonetkach.
Pięknie.
Dobra, ale ja już jestem gotów do skoku śmierci jakby co. Tylko muszę się ustawić dobrze.
Ja szykuję furgonetki do lądowania.
To weź szykuj furgonetki do lądowania. Ja się ustawię dla Roka tutaj.
Oj, one nie są równe, kurde, to jest mniejsza trochę.
Dobra, Rok. Gdzie ty jesteś, powiedz mi? Szukasz motoru?
Wjeżdżam zaraz tam.
Masz motor?
Tak, tak, jak już mam.
<laughs> Kurde.
To wracam na lotnisko, nie?
Moim zdaniem Graba powinien wziąć helikopter i ustawić się w drugi y, kawałek obok mnie i Rok będzie musiał przez dwa przeskoczyć.
Aha, to już by było w ogóle.
Kurde.
Zaraz wezmę.
Czekaj, bo...
Ej,
<laughs> Dobra, to...
No ja
dobra, mam...
Uu, mam genialny pomysł.
pierdzie.
Ustawię się przodem.
Jest jedna furgonetka większa. Ty, zniknęła! No nie, zabrali furgonetkę. No what the fuck, zniknęła. Nikt na nią nie patrzy i ona się zdematerializowała. Ale to są dwie takich samych rozmiarów, słuchajcie. Ojku.
Rok, jedziesz?
Cały czas.
Kurde.
Ale kanał.
Jest, siadłem. O, widzę cię. Powiedz mi, czy wolisz wersję trudniejszą, czy prostszą? <laughs> Zginąłeś, czy nie? Boże.
No, to jest taka... Kurde.
Ej, sam, a ty chcesz wersję trudniejszą?
Ale czemu żeś, czemu zamiast się przygotować na spokojnie, to żeś wziął i po prostu się wrypał bokiem w koło.
No mi tak dobrze szło do tej pory. Myślałem, że teraz też pójdzie.
Gdzie ty jesteś, są?
Ja jestem tam, gdzie żeśmy, gdzie żeś się rozbił.
You calling for some wheels?
Bo ten, bo ja mogę furgonetką skoczyć, zobacz.
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
To skocz, tylko czy nie wiem, czy po tych schodach się...
Ale tutaj, o tutaj po tych.
Czekaj. A po tych?
Tam dalej.
No nie, no przecież nie przeskoczysz, na pół metra żeś...
No ale no to...
Get back to it.
Chodź, motor stoi od Roka, chodź, weź motor, skaczesz.
Nie! Nie mów mu!
O!
Skacz, motor stoi od Roka, bierz motor i skacz. To będzie skok śmierci, kurde.
Nie mów mu jaki koleś.
O kurde. Policji się narazi.
Widzowie po prostu, publiczność jest pełna adrenaliny, czy Graba zginie dzisiaj?
Kurde. Ale... O kurde, ty, ale to... Tak jak stałem trochę bokiem do ciebie, to wyglądało to dość łatwo, a tak jak stanąłem przy helikopterze, to gorzej.
No, śmigła są ostre niczym noże.
Jedz.
Gdzie ty jesteś, Graba? Aha, tam.
Ja nabiorę rozpęd.
Ale nie wiem, czy takiego rozpędu to pod kątem chyba będziesz.
Damy radę. Gdzie są te schody? Dobra.
Dobra, mam się trochę unieść, czy wolisz taką wersję prostą?
Na razie może nie, zróbmy na sucho na razie.
Czekaj, nie, troszeczkę muszę być nad tym.
Ale tu pięknie.
Wow, kurde, no nie no, jak tak, to wiesz co?
Ty, to trzeba...
To robimy wersję trudniejszą.
To z dwie, trzy trzeba. Kurde, to dawaj.
Ja znalazłem ru- rudy motor.
<laughs> Kto się samolotem chciał wbić?
Ja chciałam tym podskoczyć, wiesz, jak na skoczni.
Czekaj, Graba, bo to będzie trudno...
Dobra, to ja biorę po prostu dłuższy rozpęd teraz.
Ale czekaj, bo będzie trudno się ten...
Policja!
Y, trudno się będzie ustawić. Mi.
Policja!
Dobra, wiesz co? No, możesz próbować.
Ja jadę testować.
Ale musisz przy tych schodach?
O!
<laughs> Uuu, poszedł, kurde.
Prosto w rotor! Wiesz co, to ciężko jest się rozpędzić. Ja czuję, że jakbym się rozpędził, to bym dał radę, ale...
Dajesz, Rok.
Kurde. Prosto w rotor.
Poszedł, kurde, przeskoczył.
Tak jest.
Przeskoczył ten podwyższony?
Ta, ale no nie do końca, bo trochę stałem na ziemi jakby.
Uuu. A.
Dobra, teraz jestem podniesiony.
Tam są dwa motory? Ty Rok przywiozłeś drugi, czy nie?
O, jest drugi.
Tak, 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 tak.
<laughs> Nie.
Wow.
Ale powiem wam, że to nie jest proste w tym w ogóle tym helikopterem utrzymać się w miejscu. O, ale chyba mam.
A wiesz, co byśmy mogli zrobić? Żebyś wziął jakiś pojazd na hak i żebyśmy wylądowali na tym
O.
No kurde.
pojeździe.
A teraz wjechałem na schody i mi ten, i spadłem z motoru. Wiesz co?
Kurde, czemu to nie trafiło?
Są? Nie, nie, te, te schody...
Słucham.
Nie! Graba! What the freaking hell?
Co mówisz, te drugie schody lepsze?
Wiesz co? Nie, nie schody, tylko pochylnia by się przydała, bo na tych schodach czasami się
Cholera. A,
No to
motocykl zatnie, wiesz?
strzelają!
możemy tam do pochylni lecieć, nie?
Ale na pochylni to żaden, wiesz, żaden, żaden kłopot.
Ale na schodach czasami się na pierwszym stopniu wywalisz.
Ale to musisz podnieść koła do, ty, do tego.
Dobra, jest pochylnia.
Mm.
Wiesz, ja jak wjeżdżam na schody, to podciągam trochę ten. Tak, poleciał.
Dobra.
No widzisz ten?
Tylko ta pochylnia, ona nie jest taka stroma, nie?
Cały czas się głupio respię tutaj.
No, musisz są wziąć poprawkę.
O kurde, poszedł. Wyżej, wyżej!
Nie, to, to, to też za łatwo jest. O!
Wyżej!
<laughs> Się wywaliłem na lampach.
O, przeżył!
O, nie.
Przeżył czy nie? O kurde.
Nie! Motocykl przeżył, ja nie.
<laughs>
No dobra, ustawiaj się.
Ustawiam się, jestem kurde.
Trafiłem prosto na śmigła. To dosyć fajne jest.
No teraz to będzie skok śmierci, już to widzę. Graba, dajesz.
Lecimy.
O! Pff.
O! Jeszcze poprawiałem na sam koniec, bo ciężko naprawdę go utrzymać, żeby on
Dobra, nie pykło.
Czekaj, a tym wskoczę.
tak...
No właśnie też chciałem spróbować samolotem.
Nie ma takiego skakania.
Patrz, lecę dalej. Nic mi to nie zrobiło.
O!
Wow, jak poszło.
Już centralnie rotor był ustawiony przy wyskoczni.
O cholera, o cholera.
Dobra, czy ja mogę samolot wziąć na hak?
E, samolotu chyba nie.
Ale samochód mogę, tak? Gdzie są jakieś
Tak.
Ej, tutaj na zewnątrz jest ta taka hopa pionowa, tu moglibyśmy coś spróbować zrobić.
samochody?
No właśnie, ona też jest super, nie?
Tylko że tam będziemy lecieli do góry, a nie w ten. A nie do przodu jakoś tak, nie?
Dobra, a kto chce symultaniczny duo lot samolotem?
No ja bym się podjął.
Że robimy jakąś formację. Ja na przykład wyląduję na kimś w powietrzu.
O cholera, o cholera.
Co wy na to?
To ja bym wolał być na górze.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja wysiadam.
Próbuję zawrócić.
To nie wiem jak wy, ale ja wchodzę do samolotu.
O, lecę, dobra.
No, okej.
Kurde, jak wyrównać lot?
W drugą stronę.
Ej, Graba?
No.
Tu jest gdzieś ręczny hamulec na padzie?
Eee, chyba jest pod X-em?
Ojej, nie. Utknęł.
Dobra, jestem. Kto ze mną robi triki?
To musiałbym zobaczyć, bo na pewno jest. Nie pamiętam pod którym tam.
Kasia, może ty jesteś chętna?
No, jestem pod wodą.
A no to nie.
Ojku.
Dobra, ja już krążę nad, lot nad lotniskiem, czekam na śmiałka
Sorki za moje ziewanie.
Prawie.
pierwszego.
Zmęczonym jestem.
Ale co, co ty sobie życzysz tam od tego śmiałka?
Ja wyląduję komuś na samolocie lecącym w powietrzu. Do góry nogami ktoś będzie leciał, a ja mu kołami się, kołami się zetkniemy. O!
Łamy, kurde.
Do, do góry nogami to ja nie potrafię tak
Kołami, co wy na to?
No dobra, to ja mogę ten.
dobrze, ale...
Czekaj, ja zobaczę, czy on w ogóle potrafi ten do góry nogami lecieć.
Ja tylko tak potrafię.
O nie, nie, on nie potrafi do góry nogami, on nie potrafi. Oj, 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 oj. <laughs> Dobra, ten nie potrafi do góry nogami.
To zmiana, zmiana planu.
Zróbmy wyścigi.
Zmiana planów. Czekajcie, zmiana planów. Jakie wyścigi?
No, na lotnisku.
Ale my samolotami chcemy latać.
Od jakiegoś punktu do jakiegoś.
Jakbyśmy zrobili wyścigi, że najpierw trzeba samolotem.
Ja nie umiem.
Z tego lotniska, Boże,
Trójbój?
Uff. Z tego lotniska na lotnisko Trevora, tam na przykład trzeba jakiś pojazd zgarnąć i pojechać dalej.
Hmm. A jak się rozbijesz w pierwszym
Nie, bo to
No to
punkcie?
się, to, tak jak zwykle będzie, rozjedziemy się i nikt nikogo
przegrywasz.
No.
nie będzie widział.
Dobra, ja dalej i tak jestem za tym, że komuś wyląduję na nim.
To jest gotowy na
Graba.
Spróbuję. Jadę,
wyścigi.
No bo nikt nie jest po prostu...
jadę, tylko nie mogę wyjechać z tego parkinga. Nie wiem,
Wszyscy się boją.
Ja jestem, ja jestem odwrócony kołami do, do nieba, możesz spróbować się stykać ze mną.
Ale ty chyba, kurde, leżysz. E, tak?
Nie.
Gdzie pokaż, gdzie ty jesteś odwrócony? Latasz samolotem? Da się tak?
No, do góry nogami latam, no.
Ale tym, <laughs> którym?
Awionetką.
To, a, wionetką, dobra, okej. Gdzie jesteś?
No niebie do licha ciężkiego.
Lecę, lecę, lecę! Lecę, Rock! Dobra, okej, widzę cię, okej.
Kurde, myślałam, że wyskoczę w powietrzu.
Czekaj, ale teraz musisz utrzymać lot. Okej, ale ty skręcasz w lewo, leć prosto.
Boż. Ej, so, to ja mam dla ciebie challenge'a.
Czekaj, bo będę pokrywał Rocka w powietrzu. Czekaj, Rock.
I to odwrócony jeszcze.
Bliżej.
Bez kół.
Leci.
Kurwa.
O.
Ale było blisko, znaczy było dobrze, mi się wydaje, że można by to było zaliczyć, że to było udane, bo jednak
Tak, tak, tak.
Ej, so, to wyląduj teraz na furgonetce.
się...
Bez kół.
Wyląduj, no, na furgonetce to jest, a, to jest dla mnie najprostsze wylądowanie, bez kół. No dobra.
Bo ja będę jechał, nie?
Ale będziesz musiał się rozpędzić, no dobra, ale okej, dobra.
Tak o to chodzi, żeby ten... No ty, to raczej ty będziesz musiał zwolnić, kurde, tak myślę.
No, nie, damy radę, to jak do lądowania, ja to znam, bo ja w armię.
Żyjesz? Latasz gdzieś?
Nie, nie, właśnie biegnę na ten.
A, no dobra.
Ale będę za sekundę, bo ja to mam opanowane, wiesz, tu mały.
Bo w sumie mamy, wiecie, półtorej godzinki jeszcze, to może już pójdziemy na grida w sumie.
No kurde. To czekaj, jeszcze zróbmy to, bo to super pomysł, Graba, taki pomysł wymyśliłeś, kurde, że...
Ja będę jeździł po jednym pasie i zawracał na drugi.
Ale to umówmy się, że ty jak mnie widzisz, to wtedy startujesz furgonetkę i ja, wiesz, bo ja już będę mówił ci, że lecę.
A to nie wiem... Aha, no dobra. To muszę też wiedzieć, z jakiego kierunku na jaki będziesz leciał, wiesz?
Poza tym... Wiesz co, będę raczej... Z... Yy, kurde, jakby to na... No nie.
Zróbmy to ze wschodu na zachód, czyli od tej wody dużej.
A gdzie jest... Aha, no, no, ze wschodu na zachód, no. Tak jest.
Ty, co wy robicie?
Nie, czekaj, do jakiego wschodu na zachód? Chyba z północy na południe.
Ale pasy są... Aha, bo jest jeszcze jeden pas, ale dwa pasy są, wiesz, południowo, znaczy zachodnio-wschodnie.
Czekaj, bo ja nie wiem, który... Aha, z... A to nie, to z zachodu na wschód chodź.
No dobra, no to okej, to z drugiej strony.
Z zachodu na wschód będzie git.
To jak będziesz leciał, to tym pasem po prawej stronie będzie jeździł.
Widzę cię jak jedziesz, widzę cię jak jedziesz.
Dobra.
A co ta furgonetka jakaś taka mała?
Ja zrobię nawrót.
Tak, zrobisz nawrót, a ja będę na tobie lądował.
No, jak myślałem. Tylko ja będę lądował na tym drugim pasie, pamiętaj. Znaczy, zrobię kółko.
Zobacz, jaką ja mam dużą furgonetkę sobie.
Kurde. Pokaż, gdzie... Ja nie widzę was. Widzę grabę na razie pod sobą.
Dobra, to ja tu zakręcam i czekam, aż ty nawrócisz i ja gazuję.
Dobra, no zakręcaj. Ja też. Bez kół?
No tak chyba, no.
Kurde, jak bez kół to biorę, robię to.
A potem, a potem spróbuj wyciągnąć koła, żeby się zaklinować, wiesz.
Kasia strzela, wszyscy pracownicy lotniska biegają w panice.
No dobra.
Dobra, widzę, że ty lecisz.
Dobra.
Ja się powoli rozpędzam.
No, już się rozpędzaj, rozpędzaj. Szybko!
Dobra, jadę.
Tracę ciąg. Pull up.
No to mów, czy mam zwalniać, czy ten?
Pull up. Nie, nie, ty super setą jedź. No, bo cię wyprzedziłem.
O kurde.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Musisz szybko, co?
Dobra.
Nie, w ogóle nie ma szans, żebyś ty coś ten zwalniał, bo...
Dobra.
Jezu! Spokój się.
Ty, kurde, Kasia mi tutaj mam na drodze, Kasię. Jakiś koleś do mnie dzwoni z pizzy chyba. Dobra, Graba, bądź gotów. Ja zaraz zacznę nadlatywać.
Dobra.
Bo ja też, wiesz, jak się za bardzo zwolni...
Kurde, nie, za wąs.
No tak, to jest...
No, ale ty Rock możesz jechać obok graby, to będzie, <laughs> kurde, na dwa.
To na dwa.
No, no właśnie.
Może któryś będzie bardziej pasował. Dobra.
Ja już się rozpędzam.
No.
Nie mogę wycelować.
Dobra, już, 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 seta, seta!
No już ja cisnę, już jest decha.
Seta, panowie!
O, za
O
O!
szybko.
kurde.
O! Prawie!
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ciąg, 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 ciąg.
Ty, popchnę cię.
G. Dajesz, dajesz, dajesz.
Jedź szybko.
Ko o, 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 ruszył.
<laughs> Ruszy.
<laughs> Dobra, to teraz może z tej strony na drugą, co?
Na pych.
Bo już jesteśmy po tej stronie.
No dobra. Ale to drugim pasem, nie?
Było, było blisko trochę, no, no, trochę za bardzo, za bardzo do przodu, ale tak dosłownie trzy metry może.
Ale już było bliżej niż dalej.
Dobra, wylądujemy sobie.
Mhm. Dobra, setą startuj już, startuj już.
Spokojnie.
Ja się nie zatrzymuję nawet, także. Tylko że to nie jest szybka furgonetka niestety.
Nie widzę cię. A, dobra, widzę cię. Dobra, widzę cię.
No pas się skończy zaraz.
Nie, nie, nie skończy się.
Kończy się pas!
Kurde.
Kurde, graba, czekaj, czekaj.
Ale...
Nie, nie pokryjcie, zwolnij, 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 zwolnij. Nie, <laughs> kurde, no nie. Czekaj, czekaj, dociągnę się do drugiej strony i odlecę. Kto do mnie zrak... No nie wierzę, no.
Wow.
Co...
Popsuł.
Remik, no nie.
Ale to ty mnie
Ja już nie miałam ammo.
Ej, bo ja mógłbym wziąć ten.
zbombardowałeś, o co?
Ja mam wywrotkę tą wielką. Tam by można było
No,
Ja już nie miałam
lądować.
wywrotką.
ammo.
To co, gramy w tego grida?
Chodźmy na gridkę.
Ale wyszło. Moim zdaniem to właśnie i z Rokiem to lądowanie na awionetce wyszło i tu też wyszło.
Można uznać, że wyszło.
No wszystko było jak powinno być.
Gdzie jesteście?
Wyszło, ale dobrze w to gra.
Nie, tak było, ja nawet jak było.